Siema tech maniacy! Wyobraźcie sobie przyszłość, gdzie najnowsza technologia jest na wyciągnięcie ręki, dosłownie jak po bułki do żabki. Dzisiaj zanurzamy się w świat trzech gadżetów, które zmieniają sposób, w jaki pracujemy i żyjemy. Zaufajcie mi, do końca tego filmu zobaczycie, jak blisko tak naprawdę jest przyszłość. No to jazda! Witamy na kanale Tytus Kozak, gdzie testy i eksperymenty mieszają się z pasją do odkrywania nowych technologii, niczym Robert Makłowicz w świecie elektroniki. Dzisiaj skupimy się na trzech przełomowych innowacjach, które obiecują namieszać na rynku. Krok po kroku przeprowadzę Was przez każdy produkt, pokazując porównania przed i po, szczegółowe analizy i wykresy wydajności, niczym na giełdzie, tylko że zamiast akcji mamy super gadżety. Gotowi na podróż w przyszłość technologii? Zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie najnowszy Smart Work Assistant dwa zero. To urządzenie obiecuje zoptymalizować waszą produktywność, nie tylko synchronizując kalendarz, ale także analizując wasze nawyki pracy i automatycznie przypominając o najważniejszych zadaniach. Koniec z wymówkami, że coś nam wyleciało z głowy. Teraz wszystko będzie pod kontrolą, jak u perfekcyjnej pani domu. W tym segmencie pokażę wam interfejs urządzenia i porównam poziomy produktywności przed i po jego użyciu. Z dynamicznymi animacjami i interaktywnymi wykresami zobaczycie, jak szybko wydajność wystrzeliwuje w kosmos, gdy ten gadżet stanie się częścią waszej codziennej rutyny. Będzie jak z reklamy, tylko że naprawdę działa. Następnie testujemy rewolucyjny smartwatch monitorujący zdrowie. Wyposażony w zaawansowane czujniki, ten smartwatch monitoruje wasze parametry zdrowotne, analizuje poziom energii i pomaga zrozumieć, dlaczego możecie czuć się zmęczeni. Koniec z kawą na rozruch. Ten gadżet wykryje chroniczne zmęczenie i podpowie, jak zwiększyć energię, integrując się z aplikacjami dietetycznymi i fitnessowymi. Będzie jak wasz osobisty trener, tylko że na nadgarstku. Zbliżenia ekranu urządzenia i animacje pokazujące zmiany w parametrach zdrowotnych pokażą, jak smartwatch działa przed i po zastosowaniu jego technik optymalizacji. Na koniec przyjrzymy się najnowocześniejszemu systemowi Smart Home. Ten system na nowo definiuje sposób, w jaki zarządzamy codziennym komfortem, integrując się z różnymi urządzeniami, aby automatycznie dostosować oświetlenie, temperaturę i bezpieczeństwo, podnosząc jakość życia. W tej części filmu zaprezentuję dynamiczne wykresy wydajności i porównania przed i po, aby pokazać, jak system wpływa na oszczędność energii i komfort użytkowania.
Będzie jak mieszkanie w futurystycznym filmie, tylko że bez latających samochodów, przynajmniej na razie. Animowane infografiki zilustrują, jak ta technologia toruje drogę przyszłości inteligentnych rozwiązań. Jak widzicie, te trzy innowacje technologiczne nie tylko spełniają swoje rewolucyjne obietnice, ale także dowodzą, że przyszłość jest już tu i teraz. Jeśli podobał Wam się ten test, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących, ekscytujących eksperymentów. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ć.